W Małopolsce leży gdzieś ta maleńka, piękna wieś. W tej to wiosce przedszkolaki wiedzą, jak przecierać szlaki.
Witajcie, kochani. Mam dla Was zagadkę. Posłuchajcie. Pasiasty muzykant gdzieś na łące bzyka. Latem lata ile sił, zbiera z kwiatów złoty pył. Jest pracowita, a cały jej trud z pewnością docenisz, jeśli lubisz miód. O kim to była zagadka? O pszczole, bardzo dobrze, brawo kochani. Właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy o pszczołach i o miodzie. Na początek wysłuchajcie kilku informacji o pszczołach. Pszczoły odgrywają bardzo ważną rolę w naturze. Bez nich dużo gatunków roślin nie mogłoby się rozwijać. Wczesną wiosną miliony pszczół ruszają do pracy, zbierając nektar z kwiatów i wydzielinę z liści, czyli spadź. Zapylają kwitnące drzewa w sadach i większość roślin, którymi żywi się człowiek. Brak pszczół w przyrodzie byłby dla ludzi tragiczny w skutkach, ponieważ znaczna część pożywienia człowieka zależy od istnienia i pracy pszczół. Niestety zanieczyszczenia środowiska, choroby i środki chemiczne stosowane w rolnictwie zaczęły zagrażać pszczołom. Dlatego człowiek musi im pomóc. W pasiekach, w ulach pszczele rodziny znajdują mieszkanie i opiekę. Rolą pszczelarza jest zapewnienie zdrowia oraz różnorodności pokarmu dla pszczół, czyli muszą przewozić pszczoły tam, gdzie jest dużo kwiatów. Z nich pszczoły zbierają nektar. Nektar jest dla pszczół pożywieniem. Na ul składa się matka, pszczoły robotnice oraz w czasie lata trutnie, czyli osobniki męskie. Robotnica pszczela pełni w swoim życiu wiele funkcji, takich jak sprzątanie, karmienie młodych larw, jest strażniczką, a na samym końcu przynosi nektar do ula, który zamieniany jest w miód.
Rodzina pszczela poznaje siebie dzięki zapachowi, który wydaje matka. Dzięki temu pszczoła potrafi trafić zawsze do swojego ula. Znosząc do ula nektar kwiatowy lub spadź, pszczoły produkują miód, pyłek kwiatowy, kit pszczeli czy wosk. Wszystkie te produkty są bardzo pożyteczne. Pomagają nam w zapobieganiu różnym chorobom lub w ich leczeniu. Są to na przykład przeziębienia, choroby serca i niewielkie urazy. Miód to naturalna porcja energii. Jest bogaty w witaminy i minerały. Pewna część pszczół wylatuje w poszukiwaniu tak zwanej pożywki, czyli kwiatów. Jeśli je znajdą, wracają do ula i zaczynają tańczyć. Pokazują swoim tańcem kierunek i odległość względem słońca, jak daleko reszta pszczół musi lecieć, aby znaleźć te kwiaty. Pszczoły, aby uzyskać 1 kilogram miodu, muszą odwiedzić kilka milionów kwiatów. Pszczoła zbieraczka przynosi nektar do ula, przekazując go pszczołom ulowym, które przerabiają go na miód. Pszczoły składają miód w plastrach. Pszczelarz pozyskuje te plastry i odwirowuje z nich miód. Pszczelarz zabiera miód, ale nie może zabrać całości. Minimalna ilość pokarmu, jaka powinna zostać w ulu, to 6 kg. Pszczoły, które nie mają pokarmu, nie przetrwają zimy. Pszczoły są jednymi z najbardziej pracowitych zwierząt na świecie. Pracowity jak pszczoła to porównanie, które ludzie stworzyli, obserwując ich życie. Przy wykonywaniu swojej pracy pszczoły są też dokładne i wytrwałe, co służy pszczelej rodzinie oraz całej przyrodzie. Moi drodzy, aby pszczoła mogła wykonać 1 kilogram, pszczoły, żeby mogły wytworzyć 1 kilogram miodu, muszą wiele tysięcy, milionów kwiatów odwiedzić i zebrać z nich nektar. W zależności od tego, z jakiego kwiatu zbierają nektar, tak się nazywa miód. Ja tutaj mam dla Was, popatrzcie, miód lipowy, czyli jest zbierany z kwiatów lipy.
Tutaj mam miód rzepakowy, zbierany właśnie z kwiatów rzepaku. Popatrzcie, nawet ten miód różni się kolorem od siebie. I taki prawdziwy miód nie jest taki lejący się, tylko on po pewnym czasie robi się po prostu stały. O, ktoś tu już podjadał. Stały i on nie wyleci. Jakbyśmy go troszeczkę podgrzali, to zrobiłby się płynny. I to jest właśnie miód, który my ludzie zabieramy pszczółkom. Pszczelarze się tym zajmują, ale zawsze pamiętają, żeby pszczółkom nie było źle, zostawiają pokarm dla pszczół, żeby przetrwały zimę. Tutaj chciałabym jeszcze Wam pokazać, jak wygląda strój pszczelarza. Popatrzcie, on tutaj ma na głowie taki kapelusz z siatką i cały kombinezon. Pszczelarz jest tak ubrany, żeby pszczoły nie pożądliły go przy zbieraniu właśnie tych plastrów miodu. Mam tutaj jeszcze dla Was, chciałam Wam pokazać, jak wygląda właśnie wosk pszczeli. Tutaj mam zrobioną świeczkę właśnie z wosku pszczelego. Ten wosk naprawdę pachnie miodem, ale się nie klei tak jak miód. To jest właśnie jeden z produktów, które produkują pszczoły, tak? I tutaj mam jeszcze jedną taką świeczuszkę, takiego konika, który jest również odlany z wosku pszczelego. To świeci się normalnie jak świeczka. Także pszczółki są bardzo pracowite, bardzo pomocne i przynoszą nam, ludziom, wiele korzyści. Więc pamiętajcie, że pszczoły nie są, pamiętajcie też, że pszczoły nie są agresywne, nie użądlą Was specjalnie. Pszczoły żądlą tylko wtedy, gdy czują się zagrożone i wtedy atakują. Ale pszczoła, która użądli, straci żądło, umiera. Także nie straszmy specjalnie pszczół, nie przeszkadzajmy im podczas zbierania nektaru, ponieważ pszczółki są bardzo, bardzo pożyteczne. Pamiętajcie o tym.